Pozwólmy się narodzić Jezusowi Chrystusowi. Żyjemy w czasach, w których wiele serc jest zmęczonych, zagubionych, poranionych. Świat biegnie, goni, krzyczy, argumentuje, osądza, a jednak nie znajduje pokoju. Przyjmijmy Jezusa, abyśmy mieli siły i odwagę dawać świadectwo wiary w środowisku, w którym żyjemy, w naszej rodzinie, w pracy, wśród znajomych. Boże Narodzenie jest dziś bardziej potrzebne niż kiedykolwiek. Nie jako tradycja, nie jako zwyczaj, ale jako prawdziwe narodzenie Boga wśród nas. Betlejem nie jest jedynie miejscem na geograficznej mapie świata. Jest przestrzenią duszy, która mówi: Panie, przyjdź, czekam. Już wkrótce zasiądziemy do wigilijnego stołu i przełamiemy się opłatkiem. Jest to czas radości i pokoju, czas, który spędzamy w rodzinnej atmosferze. Ale nie dla wszystkich. Pamiętajmy, że w każdym człowieku przychodzi do nas Bóg. Bo w tym wszystkim chodzi o Jezusa Chrystusa. Zawsze chodzi o Niego. O tego, który nas kocha bezwarunkowo, który chce być z nami, który w swoim błogosławieństwie wyciąga do nas swoją rękę. I my przyjmijmy błogosławieństwo Boże, aby Boże Narodzenie stało się nie tylko wspomnieniem, ale rzeczywistością. W imieniu Koalicji dla Życia i Rodziny życzymy Państwu żywej wiary, niesłabnącej nadziei i prawdziwej miłości, które dodadzą nam sił na wszystko, co przed nami. Gloria in excelsis Deo.